Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Jesteśmy dzisiaj na terenie Ochotniczej Straży Pożarnej w Raszynie. Jest to bardzo ładny obiekt, ale dzisiaj zostanie wzbogacony o bardzo ważne urządzenie. Urządzenie AED służące do ratowania życia w momencie zatrzymania akcji serca. Jest to urządzenie, które Fundacja Totalizatora Sportowego przekazuje razem z pełnym serwisem tego urządzenia na okres 5 lat. Chcemy zamontować 70 urządzeń tego typu AED na budynkach Ochotniczych Straży Pożarnych. Staramy się, żeby one były w jak najmniejszych miejscowościach.
Wszyscy nasi klienci, wszyscy gracze, którzy nabywają produkty pod marką Lotto, przyczyniają się do tej pięknej akcji, dlatego że uruchomiliśmy program lojalnościowy, dzięki któremu gracze mogą gromadzić punkty i te punkty przekazywać na akcje społeczne. My zamieniamy punkty na złotówki.
To bardzo ważna inicjatywa, bo na 70-lecie totalizatora przekazuje totalizator 70 takich urządzeń dla ochotniczych straży pożarnych. Przez to, że możemy wprowadzić tą szybszą obecność ratownika, a także wykorzystać właśnie takie specjalistyczne urządzenia jak defibrylatory, to możliwe będzie zwiększenie przeżywalności i uratowanie więcej osób w naszym kraju.
Defibrylator bardzo niepozorny, ale ma niesamowitą moc ratowania życia. W nagłym zatrzymaniu krążenia, do którego dochodzi 40 tysięcy razy co roku w Polsce, kluczowe jest szybkie wykonanie defibrylacji. Ratownik medyczny, który przyjedzie karetką, wykona tą defibrylację w 10-15 minucie. To za późno. Musimy ją zrobić wcześniej, ale musimy mieć dostępny publicznie defibrylator AED. Dlatego ta inicjatywa 70 defibrylatorów na 70-lecie Fundacji Totalizatora Sportowego sprawia, że kolejne miejsca stają się bezpieczne i w tych miejscach mamy publicznie dostępny defibrylator, który może ratować ludzkie życie.
Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody.
Tę misję realizujemy już od 70 lat i sprawia to nam nie tylko ogromną przyjemność. Dzięki naszym klientom możemy uczestniczyć w tak fantastycznych społecznych przedsięwzięciach. Wygrywamy razem.